Cześć, ziomeczki, z tej strony Wiksu dwa, dzisiaj pogram sobie Pixsel Gun trzy D. Chyba odcinek już trzeci odcinek chyba. Nie wiem, zobaczę i patrzcie, co ja mam. Kupiłem to, patrzcie, miniguna kupiłem. Kupiłem to, trochę żałuję, bo dla mnie to jest lepsze, ale zobaczymy osiągi, no dla mnie te, dwie, te dwa są lepsze. Te teraz zbieram, no już się nie zmienił, ale zobaczcie, co mam, bo patrzcie, gram sobie normalnie i tak, bo tak patrzę, dostałem to i sobie tym pograłem i potem miałem tak, że sto, że sto dziewięć to kosztowało. No i potem nie uzbierałem tyle, bo mi brakowało oczywiście jeden, jak to fart i jeszcze miałem przez sześćdziesiąt minut. No to sobie zagrałem na rundkę i graliśmy z chłopakami. No i tak. No i kupiłem. Ja kupiłem to. I teraz może zagramy mm, na, na, na tym klaunie Halloween. Księżyc jest w kształcie Halloween. Księżyc, czekajcie, a tu są fajne bronie nowe. Nowa mapka, nowe bronie. Nie? Czekajcie, tu jest taki księżyc. No, jest. A, a, a. Dobra. Ten, mini, ten minigun jest, minigun jest super. Patrzcie, to ma taki celowniczek. Czekajcie, znajdziemy kogoś. O. I tak działa minigun. To jest rozwałka. O. Kiedyś był lepszy. Dla mnie go kiedyś miałem. A, i mam ósmy level. I tam ktoś jeszcze był. A, nie jest jeszcze. Myślałem, że go... Te nowe bronie są naprawdę fajne. Dobra, jest tu jakaś amunicja. Dobra, już poszło. U, u, u. Pa, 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 pa. Da, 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 da. Ty, ty, ry, ry, ry. Tu jest ich respawn, z tego co widzę. Da, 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 da. Ma mało H P, zostaw mnie. Kurde. Pa, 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 ra. Co mnie pali? Tu mam już trzy. Ciekawe, kiedy zdobyłem. Chyba jakoś przypadkowo zdobyłem. Nawet o tym nie wiem. Chyba z losowań. Bo robiłem losowania w ciemno i właśnie takie jedno właśnie nie widziałem. To chyba kamizelka. To fajnie, fajnie. Trzy to jest, trzy to jest dużo. Ja ich tak jadę. To czasami oni nie, dwanaście do sześciu.
No to fajnie, fajnie. Tutaj trochę pokampię. Oni mam taki spawna, tu jest wolny. I tu się najlepiej wchodzi się tu. Jak mają tam i tutaj o z tej bazuczki. Jest tu. Myślisz, że się schowasz? Czekajcie, rzucimy tam granacika. Chyba dobrze, ale zabiłem kogoś, nie uciekł. Dobra, weźcie go. A tu, o jest tutaj chyba oberwał troszeczkę. Pa, pa, para. No nie, zwierzaczki mnie, tak powiem, pogryzły. Nie wywinie się. O. I dobra, zajmijcie się nim. Ja tam rzucę granata. Aj. Chyba zajmą się raczej mną. Czekaj. To, to, to jest pół piłki jakiś. Pokémon. Zabija. Właśnie to jest teraz gorsze, bo cię... Bo nie widzisz nikogo i nagle to podlatuje do ciebie taki, nie wiem, nietoperz i cię zabija, nie? Na to ty nie wiesz. I mówisz skąd, gdzie on. Duszki, duszki, duszki. Dobra. Myślałem, że nie wyjdzie, bo zawsze tędy wychodzą, ale tam jest ktoś. Dobra. O, dostał. Mówiłem, że właśnie tak lepiej strzelać w ciemno, bo oni zawsze będą wychodzili. No dalej. No nic mi się przeładowywało. Dobra. O, trzydzieści do dwunastu. Ostatni kill. Szybko. To nie, to jest mój. A! O, miałem asystę. Asyst kill. Asyst. Mam naszą rangę, no nie. Widać, że trochę no ulepiłem, ale nie. Ile zagrałem? Mało meczów mieliśmy tam. Chyba mieliśmy gorszy skład, oni. No i wygraliśmy. Bo najwyższy jedenasty, a u nas dziesiąty, ja miałem ósmy, on miał dziewiąty, ósmy, siedem, ósmy, ósmy, potem na końcu był dziewiąty, taki. Dobra. Bijamy, nikogo tu nie ma. O, tu, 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 tu. Aha. Coś mi zladziło. Dobra. To on? Nie. <gasps> Snajper! Z góry.
Snajper! Nie, nie to, nie to, no. Odsuń się! O nie! Czekaj, stąd go zdejmę. Będzie pół, pół. Dobra, koniec zabawy. Szkoda zabawki. Już, koniec zabawki. Ja, ha, ha. Skoczę na sam środek, skoczę. Czemu? Czemu ja się tam nie dostaję? A tu ktoś ze mną chce skoczyć. Dobra. Ciom, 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 ciom. Nie, nie dam się. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Wchodzimy do... Tu i... Aha, bo tu mamy takiego parkura. O właśnie. Dobra, i gdzie oni mają respawna? My mamy... Tam, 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 tam. Już jest po Halloween. Szkoda. Gdzie oni mają respawn? Tu, no właśnie. Pam, pam, pam. A, piły! Co, wy chcecie mnie zabić? Chyba tak. <laughs> Jaka ta gra jest nierealna. Jezu, sam... Ej, a widzieliście, jak ten granat się odbił? Czekajcie, bo ktoś, ktoś tu spróbuje wbić. Uważajcie na tych dolnych. Dobra, wbijam do góry. Na parkura. A, tu jest mój pupil, bij go. Dobra. To jest chyba już najwyżej i teraz patrzcie. Pa, pa, parkour. Pa, pa, pa. Czekajcie. Było? No nie. Bum, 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 bum. Tu jest taki fajny, tu jest gdzieś takie miejsce. Czekajcie, czekajcie, muszę się poczuć tak jak w realnym życiu. W realnym życiu to Dobra. Tu. Tam. Szkoda, że ma taki... Nie, jest taka mapka parkour. Może jeszcze dzisiaj sobie pójdziemy na mapkę parkour. To na razie tak poskaczemy. A może się w rampę wybija. Eee! Dobra. Nie, nie, ona miecz gwiezdny. Gdzie ty jesteś? Dararara. Tarararam. Tarararam. Czemu się nie wybijam? No nie, jak tam się skoczy. No było właśnie. O! Czekajcie chwilę. Zrobię na chwilę przerwę. Okej, po przerwie. Pa, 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 ra.
Gdzie oni mają respawna? Czekajcie, chyba tam. Nie, tam, tak, oni tam. Nie, my to mamy. Nie. Dobra. Runda nasza. I dwadzieścia. I mamy tak. Jej, cieszę się. osiem expa. Ale dużo. Dobra. I wam teraz pokazuję mapkę z parkourem. Okej, jesteśmy na mapce z parkourem. No, i sobie tutaj poskaczemy, bo tutaj chodzi o te, że te chorągiewki, a my sobie poskaczemy. B, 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 dobra. Bierzemy nożyk. What? Ty jesteś nasz? Nie. Dobra, bierzemy tutaj. Aha, i mamy pilnować tego. A dobra. Porobimy parkour. Ciup. Idzie, idziemy po chorągiewkę. Chorągiewka. Ja zawsze sobie lubię tutaj tak poskakać. No nie, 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 nie. Czekajcie. Podskocz. Ty, ty, ty. No nie, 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 nie spadaj. Dobra, tu doskoczę, nie doskoczę. Tu doskoczę. I teraz tu też doskoczę. Dobra. Bierzemy chorągiewkę, a nie mamy. jeden zero jest dla nas. Dobra, dobrze, ja tutaj wezmę tą chorągieweczkę. No nie, zabił mnie. Nie, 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 spadaj. Aha, tu jest takie wybicie. Ło, to jest... Mam. Wiecie, że mam już taki pomysł? Patrzcie. Tutaj ma tą chorągiewkę. Ma, nie, miałem ją. Patrzcie, sobie idziecie tu. Musicie, patrzcie, sobie tutaj skaczecie. I patrzcie. Bum. Nie, zahaczyłem teraz. Bum. Skaczecie tu. Czekajcie. Nie. Patrzcie, snajku. Czekajcie, skoczymy tu jak najwyżej. Ej, trzymałem się tamtego. Dawać mi chorągiewkę. Dawać mi chorągiewkę. Chorągiewka chcę. Jest tu, jest tu, jest. Masz ją, dobra. Biegnij. Szybko. Dobra. Masz ją? Dobra. Okej. Jest. Nie, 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 nie. Jest. Skakuj. Halo. Kto, kto, kto się odebrał? Jest tam. Dobra, idę po. Inspektor Izak. Ty, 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 ty. Inspektor Izak. Inspektor Izak. Inspektor Izak. Inspektor. No nie! P, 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 p. Inspektor Izak. P, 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 p. Inspektor Izak. Inspektor Izak. Inspektor Izak. Snake. Boom shakalaka. Boom shakalaka. Boom shakalaka. Nie, zarzuciłem granata. Nie, przegraliśmy. Oh no, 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 no. Dobra. Przegraliśmy. No niestety. Aha, i kto zgadnie, co to jest za głos? Nie, nie mogę. Dobra, więc ziomeczki, to będzie wszystko na tym odcinek. Więc do tego odcinka oglądajcie mój odcinek z G T A San Andreas. No a może mamy jeszcze tutaj jakąś demo skrzyneczkę? Jest, ok. Otwieramy na koniec i trafiamy porty. Więc ziomeczki, do następnego odcinka, w którym będziemy robili sobie, pogramy na sandbox. Czekajcie. Tą mapkę ja sobie pogram, ale w następnym odcinku my sobie razem pogramy. To jest takie, tutaj nic nie robimy, tylko po prostu tak sobie latamy, więc do tego odcinka. Cześć, patrzcie. Tak sobie latamy, mamy tutaj takie coś. Siup. No, i takie parkury porobimy. Więc do tego odcinka. Cześć. Pa!